Witam was bardzo serdecznie, tym razem z chyba takiego najbardziej luksusowego kurortu nad polskim morzem. Mianowicie mam na myśli Sopot. Przyjechaliśmy tutaj zjeść kiełbasę. Najlepsza kiełbasa w Polsce. Szymon Czerwiński. Wydaje mi się, że możecie kojarzyć taką postać. Przybliżę wam jego sylwetkę nieco, jeśli nie znacie. Finalista piątej edycji MasterChefa. Nie wygrał, zajął piąte miejsce, no ale do finału się dostał. Polski kucharz, youtuber i ogólnie osobowość medialna. Ciekawostka, skończył Politechnikę Warszawską na kierunku logistyki i ekonomii. Uczęszczał do szkoły kulinarnej Le Cordon Bleu. Lubię Cordon Bleu, to jest ten taki kotlet z serem w środku, taki devolaj z serem. Uczęszczał tam w Paryżu. A teraz robi hot dogi w Sopocie. I mówi, że ma najlepsze hot dogi, mówi, że ma najlepszą kiełbasę w Polsce. No i przyjechaliśmy to po prostu zjeść. Zapraszam. Polska kiełbasa to już jest to miejsce za mną, pod samym Sheratonem w zasadzie, pod samym molo, lokalizacyjnie. Kurde, myślę, że jak to jest dobre, to trochę tych kiełbas mogą sprzedawać. Teraz w ogóle trwa festiwal. Załapaliśmy się tak naprawdę na ostatni dzień tego festiwalu. Są tu jakieś atrakcje w postaci strefy Eski, strefy Vox F M. Oprócz tego jest kilka festiwalowych pozycji, kilka festiwalowych hot dogów i wszystkie chyba są w jednej cenie, z tego co pamiętam, bo widziałem TikToki po trzydzieści dwa złote. trzydzieści dwa złote za hot doga, wiem, wiem, może was troszeczkę szokować, może się pojawiać w głowie zgrzyt, ale ja wczoraj jadłem tutaj zapiekankę bardzo blisko tych hot dogów i w Sopocie jest po prostu pa drogo. Zajmiemy się zapiekankami w innym filmie, bo jest to miasto najdroższych zapiekanek, tak jak Giżycko jest miastem najgorszych kebabów. Plan jest taki, idziemy normalnie z kamerą, nie będziemy już tutaj świrować faworyzacji. Wszystkie te kiełbasy, z tego co się orientuję, są w jednym rozmiarze, więc ewentualnie mogą nam, nie wiem, cebulki prażonej trochę dosypać, ale już sobie dzisiaj nie róbmy jaj, zjedzmy też to tutaj na miejscu, jak ludzie. Zapraszam, Mualaku, na kiełbasę, a ciebie, drogi widzu, zapraszam do subskrypcji. Tak jak widzę, jeszcze troszeczkę was jest bez suba. Miło by było, gdyby się to zmieniło, aczkolwiek nie namawiam. Widzę, że jest Szymon ogólnie. A, i najważniejsza rzecz, stary. To jest najdroższy hot-dog w Polsce też. Jest złoty hot-dog, którego chyba też zjemy.
Na pewno.
Trzeba, nie? Ty lubisz takie klimaty. Im droższy, tym lepszy dla ciebie. Jest jeszcze jakieś koło fortuny dzisiaj. No, pewnie. Co my bierzemy? No na pewno bierzemy tego najdroższego. Bierzemy tego klasycznego, on się chyba nazywa Polska Klasyka. Serowy potwór brzmi dobrze. Trzeba w ogóle wybrać kiełbasę, są trzy do wyboru. Biała z jabłkiem i majerankiem, jest wieprzowa z serem mimolet i jest wędzona wieprzowa. No wszystkich chyba trzeba spróbować. Teraz pytanie, czy bierzemy jakieś zestawy, czy jemy coś więcej w ogóle, bo ja nie wiedziałem, że tu są inne rzeczy. Jemy stripsy? Serowy potwór, gęsty, serowy i pikantny, prawdziwa bestia z bułki. Bułka brioszka biała. Trochę chyba widzę, okłamałem z tym trzydzieści dwa, bo za trzydzieści dwa to tu hot doga się nie zje, ale może chodzi o ten festiwal.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panowie.
Siema.
Siema.
O co chodzi z festiwalem?
Oczywiście, w związku z tym, że czwartego lipca był dzień hot doga, po raz pierwszy robimy festiwal hot doga w Sopocie, czyli mamy trzy festiwalowe hot dogi, tylko wyłącznie dostępne podczas festiwalu. Każdy z nich jest w cenie promocyjnej trzydzieści dwa złote, Ich nie ma w, w, u nas w menu standardowym.
Okej. Tylko festiwalowo.
Tylko są, tylko są festiwalowe.
Weźmy też z tych zwykłych coś.
Oczywiście.
Yy, ten samuraj.
O, najlepszy wybór. Mamy go od początku, jak istniejemy.
Okej.
Słuchaj, mamy kiełbaskę wędzoną, białą i serową. Ja do niego proponuję wędzoną, bo jest o grubsza, ponieważ biała i serowa są cieńsze, prawda?
Zdaje się na ciebie.
Z frytkami chcesz czy bez?
Może być jeden z frytkami.
Jeżeli lubisz festiwalowe, to dla mnie sztosem największym jest ten pierwszy.
Dobra, no to biorę też takiego. Chciałbym też tego serowego. Może jego w takim razie z tym mimoletem. Żeby jeszcze sera dołożyć.
Czyli
Złoty musi też wjechać.
bardzo dobry wybór.
Stripsiki jeszcze byśmy chcieli spróbować.
O, to fajnie.
To są jakieś wasze stripsy, czy...
Wiesz co, nie, to nie są nasze stripsy, ale mamy współpracę z firmą z Kaszub, która je, je robi. To nie jest jak w K F C, ale to są naprawdę kawał e, stripsa.
Okej. Kolesława nie ma, tak?
Skończył się wczoraj.
Dobra. Dobra, to mamy wszystko.
Karta?
Tak, tak, no.
Można przyłożyć. Oby to była szczęśliwa trzynastka.
O.
<laughs>
<laughs> Wjechały na stół pierwsze dwa hot dogi i wyglądają ładnie. Moim faworytem od razu, jak na nie spojrzałem, jest ten, od którego sobie zaczniemy, przez kiełbasę, która tutaj się w nim mieści. To jest w ogóle podobno ulubiony hot dog szefa tutaj, Szymona. Oglądałem ich TikToki po prostu i stąd o tym wiem. Jest to sopocki samuraj, czyli orientalna bomba smaków z nutą ostrości i kiszonego twistu, bułka brioche biała, polska kiełbasa z grilla, kimchi, azjatyckie piklowane ogórki, sos mango habanero, majonez, sos słodki sojowy, kolendra, sezam, szczypior. I taki hot-dog kosztuje czterdzieści cztery złote. Duża jest ta kiełba, powiedziałbym, że jest większa od takiej standardowej, małej śląskiej, nazwijmy to. To są takie dwie małe kiełbaski, jeśli chodzi o długość. No drogo, czterdzieści cztery złote jednak za kiełbasę w bułce. Fajna buła, lekko mam wrażenie słodkawa, delikatna. To jest w ogóle podobna bułka trochę do takiej buły z od Philly Cheese Steaka. Jest lekko stostowana, jest chrupiąca, ale też jest miękka. Bułka mi się podoba. Ugryzłem też od razu kiełbasę w pierwszym dziabie. Wiecie, no ja też nie spodziewałem się tutaj, że dostaniemy jakąś lipę, szczególnie za taką cenę. Smakuje po prostu jak zwykła, dobra polska kiełbasa. Bardzo, bardzo mięsna, zero luzu w środku, konsystencja raczej zbita. Nie jest to też taka kiełbasa typu sucha, jest naprawdę smaczna, po prostu jest smaczna. Co tu dalej, bo tu ma być ten twist, taka bomba smaków, a na razie tylko kiełba buła. Słodkawe. Szczerze, jak zobaczyłem tą kolendrę, myślałem, że nie będę fanem takiego połączenia, ale jest to smaczne. Jest to bardziej słodkie niż ostre. Robi robotę tutaj przede wszystkim dla mnie bułka i ta kiełbasa, która jest smaczna. Gryzie mi się cena, no to jest czterdzieści cztery złote za kiełbasę w bułce. Wiem, że tu jest dużo fajnych dodatków, które są smaczne, ale z drugiej strony wczoraj wieczorem wybrałem się na zapiekankę tutaj w Sopocie, bardzo blisko, ze słynnej białej budki. dwadzieścia dziewięć złotych kosztuje najtańsza zapiekanka w Sopocie, co prawda ona tam ma chyba pięćdziesiąt centymetrów, to była taka trochę większa zapiekanka, ale nadal to jest bułka z serem i pieczarkami za trzydzieści złotych. Tu jednak mamy trochę tego mięcha, podjemy po prostu bardziej treściwie, coś zjemy. Ale kurde, nie wiem, czy bym wrócił za czterdzieści cztery złote. Za tyle mam już normalny obiad. Pójdę sobie do smażalni, zjem rybę, frytki, surówkę, może dopcham się jeszcze jakąś rurką z kremem. Na gofra mi na pewno nie starczy, bo wczoraj też jedliśmy. dwadzieścia dwa złote płaciłeś chyba, tak?
dwadzieścia dwa pięćdziesiąt.
I ta śmietana i owoce po prostu. Cena ceną, był smaczny. Kurde, dobre.
Nie mogę powiedzieć, że mi to nie smakuje, bo mi smakuje. Nawet bardziej niż smakuje, ale cena mi się trochę gryzie po prostu. Bardzo świeża kompozycja, mimo że słodka, to ta kolendra fajnie tutaj działa z tym szczypiorem. Kurde, no dobre, no. Drogie, ale dobre.
Pamiętasz te czasy, co był w Ikei za złotówkę?
No tak, no ale to nie porównywałbym też tych hot dogów do siebie, ale...
Ech. Nie, nie, no wiadomo, wiadomo, ja tylko pierwszy, który mi przychodzi na, na myśl, ja w ogóle rzadko jadłem w życiu hot dogi swoim. Kiełbasa jest naprawdę dobra, mocno zawędzana, do tego taki kimchi podbija fajnie smak. Mamy tu trochę słodyczy, mango habanero, który też dodatkowo dodaje lekko pikanterii, lekko słodyczy, tak jak mówiłeś.
Dla mnie, kurde, dla mnie słaby ten habanero, powinien być ostrzejszy. Głównie sło- słodycz.
Głównie słodycz, tak, no tak jak mówiłeś, właśnie to mówiłem, że głównie czuć słodycz, ale jest lekko pikantny ten hot-dog. Nie no, ogólnie oceniam, że ta kompozycja jest bardzo udana.
No zajebisty jest ten hot-dog, tylko jest drogi po prostu.
Słuchajcie, myślałem, że będę bardziej sceptycznie podchodził do tej kompozycji. Te świeże zioła i piklowany ogórek perfekcyjnie dopełniają tą kompozycję i jest to naprawdę pyszne. Nie zmienia to faktu, że jest absurdalnie drogo, ale jest to coś ciekawego, nie jest to zwykły hot-dog, bardzo dobry produkt.
Naprawdę zaskoczył ten hot-dog, bardzo, bardzo smaczny. Wiecie, ja w ogóle nie jestem hot dogowy i przy każdym hot dogu to mówię, ale takiego hot doga jak przed chwilą to, to mogę jeść i mogę powiedzieć, że lubię hot dogi. Co my tu mamy dalej? Mamy serowego potwora, którego wybrałem jeszcze ze specjalną parówą, za którą trzeba dopłacić. Sorry, kiełbasą. Już wam mówię, co to jest. No to to powinno się nazywać zawał serca, a nie serowy potwór. Gęsty, serowy i pikantny, prawdziwa bestia z bułki. Tak o nim mówią, tak o nim piszą. Ta sama buła brioche, polska kiełbasa z grilla, ale nie tym razem, bo my wybraliśmy sobie kiełbasę dodatkowo jeszcze nadzianą serem mimolette tutaj. Sos serowy, boczek, cheddar, mozzarella, cebulka prażona, szczypior i jalapeno. Taki potworek trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć plus pięć złotych dopłata za tą specjalną kiełbasę z serem. Czyli czterdzieści pięć złotych znowu, no. Ale jest ładnie podpieczona w ogóle i jest też cieńsza niż ta tradycyjna wiejska kiełbasa u nich. No dobra, wjeżdżam. Wypłynie sera z niej? O Jezu, jaka zajebista kiełbaska. Znowu bardzo mięsna, ale też więcej charakteru przez ten ser mimolette. Jest dużo bardziej słona, ale jest serowa też. Jakoś za specjalnie ten ser w niej się nie przebija, ale go czuć w smaku. Kurwa, ja lubię ser. Niesamowity jest. Jest tak serowy, jeszcze jalapeno do tego. Zawsze jak jestem w jakiejś meksykańskiej knajpie i są, to biorę te chili poppersy, czyli no po prostu panierowane jalapeno z cheddarem. To ogólnie tak smakuje. Kurwa, to jest tak serowe, pyszne to jest. Pyszne to jest, ta kiełbaska też jest zajebista. Dużo to kosztuje, wiem, że to kosztuje tyle co normalny obiad, ale pyszne to jest, szczerze. Pyszny ten jest. Mnóstwo sera, cheddar, mozzarella, mimolette w parówie, jeszcze sos serowy. Wiesz, to nie jest sos serowy, jak zamawiasz sobie w Żabce hot doga, tylko czuć, że po prostu to jest ser, bardziej ser niż sos. Mega dobre. Gdyby nie to jalapeno, byłaby to ciężka przeprawa, no bo zalepia, no bo tłuste, ale z jalapeno wjeżdża to idealnie. Boczek jeszcze gdzieś tu był. Boczek kostka on jest napisany w karcie, tak jest wymieniony. Po prostu zawał serca, no. To nie ma prawa być niedobre.
Zajebiste. W ogóle ten ser jeszcze na górze jest zapieczony prawdopodobnie palnikiem, przez co mamy tutaj ser w sosie, mamy ser w kiełbasie, mamy dużo różnych struktur tego sera, bo ten na górze jest chrupiący, o to mi chodzi. Wyjebany.
Jezu, jaki dobry sos serowy.
Wyjebany. Przydały się te studia w Paryżu, naprawdę.
No,
Wyjebane to jest.
wyjebane, to prawda. Bardzo, bardzo dobre połączenie. Ta kiełbaska jest zajebista. Do tego mamy mega dużo tekstury dzięki temu boczkowi, dzięki tej prażonej cebulce. Ale mam jeden wniosek. Ja po tych dwóch hot dogach wybrałbym samuraja. Bardziej mi smakował, był ostrzejszy, miał też słodycz. Ta kiełbaska też była bardziej sycąca, ona jest grubsza.
Ale tego też możesz wziąć tą grubą. No ja bym miał problem następnym razem, jednak po tym trochę bardziej się nienawidzisz niż po samuraju.
Nie mogę się doczekać go. Po raz kolejny bardzo, bardzo dobre. Aczkolwiek dla mnie faworytem pozostaje nadal samuraj. No fajnie, czuć, że to jest taki kraftowy polski street food.
Dobra, kolejny, dawaj mi go. To jest ten festiwalowy teraz. Wiejska klasyka, trzydzieści dwa złote, festiwalowy, najtańszy. Biała buła, biała kiełbasa, surówka z młodej kaszubskiej kapusty, pieprz świeżo mielony, musztarda sarepska, majonez chrzanowy, świeży koper, czyli biała kiełbaska. Ona podobno jest z jabłkiem, z majerankiem. Ciekaw jestem. O ja p***le. Trochę jakbym jadł żurek, trochę jakbym jadł wieśmaka przez ten chrzan. Dziwna rzecz się dzieje po ugryzieniu potencjalnie zwykłego hot doga w gębie. Jest tu tyle smaku. Ostatnio jak jedliśmy u Mentzena hot dogi, to narzekałem na hot doga z kapustą kiszoną, że średnio takie lubię. Kurde, tutaj w połączeniu z tą białą kiełbą i z tym sosem chrzanowym i koprem, ten kwas z tej kapuchy naprawdę daje mi taki vibe żurku. Dobry żurek też powinien być kwaśny. Nie wiem szczerze, którego bym wybrał następnym razem, bo wszystko, co tu jemy, jest tak złożone. Widać, że jest to zrobione z pomysłem i widać, że ktoś umie po prostu tutaj łączyć smaki i jest to naprawdę bardzo dobre. No chyba muszę go na trzecim miejscu postawić, ale każdy mi smakuje po prostu.
Ale też to jest najtańsza opcja.
No wiem, festiwalówka. Nawet ta kapucha tutaj rzeczywiście jest mega kwaśna. Ile razy jemy jakieś surówki, czy z kapusty właśnie, czy kapustę zasmażaną gdzieś w restauracjach i jest to jakieś wypłukane. Tutaj nawet głupia kapusta po prostu smakuje tak, jak powinna. Bardzo dobre jest wszystko jak na razie. Kiełbaska fajna, ale mogła być grubsza. On w sumie też nam powiedział, że była chyba kiedyś grubsza, ta biała, ale ludziom się za bardzo z Wielkanocą kojarzyła i zmienili na cienką. Ja bym wolał mieć jej więcej po prostu, bo trochę znika pod tym majonezem, pod tym chrzanem, ale to jest znowu dobra kompozycja i to jest znowu zajebisty hot-dog. Kurwa, jakie to dobre jest.
Dobra, wyjeżdżam w to, już chyba pierdolę te sztuki. Dobre, ale najbardziej takie zwyczajne, bym powiedział tak. Najmniej zaskoczenie, najbardziej byłem sobie w stanie wyobrazić ten smak przed spróbowaniem go. Jest on świeży, kiełbaska jest dobra, ale znowu jednak te cienkie kiełbaski moim zdaniem nie są tu najlepszym wyborem, bo jest ich trochę za mało właśnie w tej całej kompozycji.
Chciałem tylko zapytać, czy okej, smakuje wam, czy w porządku?
Bardzo smakuje.
Cieszymy się bardzo.
Bardzo smakuje.
Rzeczywiście rozpiera dzień, kiedy mamy totalnego fulla dzisiaj.
Okej.
Więc jest też dłuższy czas oczekiwania, ale walczymy oczywiście.
Duży ruch macie, widzę.
Wiesz co, mamy duży ruch, tak naprawdę, będąc uczciwym, to jest pierwsza niedziela, kiedy jest taki duży ruch. Maj, czerwiec, no, nie dopisał jeszcze gośćmi, a też widać, no, że inaczej, trzeba się zawsze starać, robić wszystko, żeby było dobrze, aby goście do nas wracali.
Okej.
I my mamy bardzo wielu gości, którzy do nas wracają. To jest nasz czwarty sezon w Sopocie.
Mhm.
Wcześniej byliśmy dwa lata w Warszawie, więc mamy też wielu gości, którzy no, wracają.
Okej. Z Warszawy.
Tak. No i wiesz, staramy się zawsze stawiać no, na jakość, na to, żeby to miało ręce i nogi, nie? Wiadomo, że są wpadki, wiadomo, że nie zawsze wszystko idzie tak, jak powinno iść, to jest naturalne, jak się coś robi, no ale dla nas zawsze numerem jeden była i jest jakość, a kiełbaski robimy sami. Mamy własnego masaża, mamy dostawy wtorek, czwartek, sobota i na przykład tak jest często, że na przykład w niedzielę już kiełbasek nie ma. Koniec, wtedy są problemy.
A wy działacie sezonowo tylko.
Tak, my działamy od maja do końca września na pewno, a później zależy wszystko od pogody. Jak jest pogoda, to działamy dłużej, jak nie ma, to nie. Od pierwszego czerwca do końca sierpnia siedem dni w tygodniu. Więc zapraszamy także prywatnie do nas, do odwiedzenia.
Ja jestem po trzecim hot dogu i każdy był świetny.
No to cieszymy się bardzo.
Bardzo smaczny.
Jeszcze przed wami jest złoty. A jak ten, ten festiwalowy z kapustą młodą tą?
Bardzo fajny też. Fajny ten sos chrzanowy, trochę z żurkiem w ogóle jakby przez tą kapustę.
Wiesz to tak, no bo na przykład czasami mówią goście, my tłumaczymy, że mamy to sopocką grubą taką, a te dwie wędzoną i białą zupełnie inną, bo tak mówiłem przy kasie.
No tak.
My na nocnym markecie białą wprowadziliśmy i ona w ogóle nie szła, ponieważ goście mówili, że Wielkanoc i żurek. Więc my, szukając pomysłu, zrobiliśmy ją w baranim jelicie, cienką, a dłuższą. No i dużo majeranku, dużo jabłka świeżego, tam jest jabłko świeże. Dlatego ona ma termin bardzo króciutki. Co u nas to wiesz, wchodzi, wychodzi, a tego produkujemy tyle, ile jesteśmy w stanie sprzedać, więc nie więcej, nie?
No tak. Na świeżo po prostu.
Tak, no nic, nie przeszkadza, muszę iść na kuchnię dalej, bo tam jest Armagedon.
Super.
Życzę miłego, smacznego i miłego pobytu w Sopocie.
Powodzonka.
No, dzięki panowie, wszystkiego dobrego.
Miłego. Cześć.
Nadal zostaję przy samuraju.
Dobra, wjeżdża kolejny zawodnik. Tego najdroższego zostawiamy na koniec. Co my tu mamy? Klasyka, polska klasyka. Już wam mówię, jak to wygląda. W ogóle my też wzięliśmy frytki do jednego z hot dogów. Jak bierzecie hot doga, to dopłata do frytek, jakby do zestawu, to jest osiem złotych z tego co pamiętam. osiem złotych kosztują frytki po prostu. Polska klasyka, najbardziej swojski z całej rodziny. Prosty, ale nigdy nudny. Tak piszą oni. Brioche biała, polska kiełbasa z grilla, sałatka szwedzka, ketchup, musztarda sarepska, cebulka prażona. trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tu mamy do czynienia znowu z tą kiełbasą, która była w pierwszym hot dogu. Tą wieprzową, wędzoną, dużą, zwykłą. Dobra wjazd, słuchajcie, tu nie ma co się zastanawiać. Ale kiełbasiany gryz, Boże kochany. Mega dużo kiełby ugryzłem. Ja jestem pod wrażeniem tego, co się dzieje z tą bułką, bo ona wraca, ona ma prawie wrażenie takiej mlecznej buły, zajebista jest. To smakuje, po pierwszym gryzie już mogę to stwierdzić, jak taka lepsza, ale też typowa kiełbasa z grilla w bułce z keczupem. Po prostu, to jest totalna klasyka, totalna prostota, ale nadal w dobrym wydaniu, bo robotę robi bułka i kiełbasa. Ketchup, musztarda, cebulka prażona, sałatka szwedzka, klasyczne dodatki. Bardzo dobre znowu, ale chyba szczerze, jak już płacić za tego hot doga, no trochę więcej niż za dobrego, dużego kebaba, nawet bym się chyba pokusił tak powiedzieć. To wolę chyba tę kompozycję z jakimś twistem, z jakimś nieoczywistym smakiem. To jest po prostu zwykłe, ale nadal dobre. Wjeżdżam jeszcze w dziaba.
Ale się będzie tą kiełbą odbijało cały dzień, co?
Hot-dog z Ikei po roku w Paryżu, nie? Taki <laughs> bardziej wykwintny. Ile ta pozycja kosztuje? trzydzieści dziewięć?
trzydzieści osiem.
Nadal dla mnie Samuraj za czterdzieści cztery jest jakby najbardziej usprawiedliwiona jego cena tymi dodatkami takimi bardziej egzotycznymi, tym sosem, tym kimchi. Spoko, to jest taki klasyk, ale chyba wpada on na ostatnią pozycję w moim rankingu.
Oprócz hot dogów można też tutaj się skusić na stripsy i my się oczywiście skusiliśmy. Stripsy, trzy sztuki plus sos. O jest, trzydzieści siedem złotych. trzydzieści siedem złotych za trzy stripy. Ja już jednego zjadłem. A, dobra, sorry, one są z frytkami. No troszeczkę ta cena może się usprawiedliwia, aczkolwiek nadal. No ogólnie tutaj chyba nie zjecie nic za mniej niż trzy dychy, za nawet tam trzydzieści ileś. Dobra, zjecie. Za trzydzieści złotych można tutaj, z tego co widzę z karty, samą kiełbasę zjeść bez niczego. No, to, że jest drogo, ustaliliśmy. Fajnie chociaż, że jest drogo, ale jest naprawdę smacznie. Stripsy, nie będę ukrywał, swojego jednego z trzech zjadłem już poza kamerą. Nie wiem, czy kojarzycie stripsy, w zasadzie to chyba tendersy się nazywa, z McDonalda. Można je zjeść w tym chicken boxie. Nie wiem w sumie, czy chicken box nadal jest, ale no czasami go brałem i chodzi mi o to, że te stripsy panierkowo i konsystencją jakby panierki, chrupkością bardzo przypominają mi te z McDonalda. Jest to taka twardsza skorupka, bardzo, bardzo chrupiąca, ale też nie zasuszająca i nie przetłuszczona. Tu nie będzie zaskoczenia, te stripsy są również bardzo dobre, tak jak hot dogi, mimo że ich nie robią sami, podobno ktoś z Kaszu, ktoś tam je robi i im dostarcza. Są takie lepsze stripsy z chicken boxa z Maka po prostu, bardziej mięsne, bardziej soczyste, niepomielone, z naprawdę dobrą panierą. Myślę, że się Mualan nie obrazi. Mualan jedynka. Jedyne, co mi nie smakuje, to dostaliśmy dwa sosiki. Nie wiem, co to są za sosy do końca, ale są średnie, tak obiektywnie. Jeden z nich miał być ostry, w ogóle nie jest ostry, brakuje trochę kopa. To jest ponownie drogie, ponownie bardzo, bardzo dobre.
Ciekawe, czy frytki też sami, bo dobre. Widać tutaj skórę z ziemniaka na końcówkach. Mogą być ich, mogą nie być ich, w każdym razie są smaczne. I nawet jak poleżą chwilę, to nadal są chrupiące. Bardzo dobra frytka. osiem złotych za takie pudełko też tutaj, biorąc pod uwagę też okoliczności, czyli molo w Sopocie, to też nie jest jakaś przesada. Dobre, bardzo dobre. Ta panierka jest podobna do tych tendersowej, co mówiłeś. Oba są marne. Stripsy są w ogóle soczyste, panierka jest chrupiąca, no tego oczekuję od stripsa.
dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Golden Boy. On się tak nie nazywa, ale jest ze złotem, ja go tak nazywam. Co my tu mamy, Mualanku? Słuchajcie, Złoty Król Gold on się nazywa. Królewski hot-dog z dwudziestotrzykaratowym złotem dla tych, którzy nie uznają kompromisu. Bułka brioche biała, polska kiełbasa z grilla, jadalne płatki złota, zasmażana kapusta kiszona z pępowa, popcorn z boczku, majonez truflowy, prażona cebula, szczypior, sos aioli. Kurde, ile tu jest rzeczy. Ja nie lubię takich rzeczy. Nie lubię złota w jedzeniu, ja w ogóle nie lubię przepłacać za jedzenie, a złoto w jedzeniu jest przepłacaniem za jedzenie i złoto w jedzeniu jest dla mnie bez sensu. Tak jak jedliśmy te złote pączki, chyba jakąś złotą kawę piliśmy, jedliśmy złotego burgera. Dajmy sobie spokój z tym. Zazwyczaj to złoto jadalne jest dwudziestoczterokaratowe chyba. To dwudziesto trzy?
Tak, za...
Dobra, wjazd.
No kiełbasa to jest ta, co już ją tu jedliśmy, ona jest zajebista. Złota żadnego nie czuję. I szczerze? No może trzeba jeszcze po prostu zjeść, ale nawet tej trufli jeszcze nie czuję. Coś tu jest słodkiego? Ja nie wiem, czy popcorn z boczku nie jest jakoś dosłodzony. Chyba może być taki myk tutaj, bo coś słodkiego delikatnie czuję. To jest też trochę kwasek z kapusty. Najmniej tą truflę czuć. Szkoda, bo to w końcu złoty hot-dog, trufla droga, złoto drogie. Myślałem, że bardziej za trufli. Też mam wrażenie, że taki najbardziej zalany z tych wszystkich hot dogów, które dzisiaj tutaj zjedliśmy. To jest nadal dobre, ale nie za stówę. Te zwykłe hot dogi tutaj i tak już swoje kosztują. I nie widzę sensu. To jest tylko taki haczyk dla takich przygłupków jak ja z internetu, którzy sobie chcą nagrać TikToka i zjeść hot doga za sto złotych. Osobiście poleciłbym raczej inne wersje. Zostałbym przy tych pozycjach, które jedliśmy wcześniej. Mówisz, że samuraj twój ulubiony. Ciężko by mi było następnym razem wybrać, ale szczerze, dwa takie topowe moje, no to oczywiście ten serowy potwór, no i samuraj. Myślę, że samuraj raz to, raz to. Pewne jest jedno, jak następnym razem będę w Sopocie i będę miał chrapkę na dobrego hot doga i będę miał trochę kasy, to wpadam do Szymona, bo naprawdę robi to dobrze. Bardzo smacznie. Ciekawostka dla youtuberów. Raczej chyba nikt normalny nie kupuje hot doga za sto złotych. Szczególnie, że on jakoś smakowo nie odbiega, a nawet czy samuraj, czy ten serowy był po prostu smaczniejszy moim zdaniem. Dobra robota, dobre hot dogi, fajny polski, kraftowy, dopieszczony street food, jak z Paryża.
Za sto złotych to Muala by sobie inaczej życie poukładał. Gdybym ja stówę miał,
Byś zjadł samuraja i street niebieski.
to chyba dwa samuraje, wiesz? Oczywiście dodatek złota jest niewyczuwalny. Jest to taki dodatek pod zdjęcie na Instagrama, powiedzmy sobie szczerze. Ale jako kompozycja ustawiłbym go na trzecim miejscu. Smaczna ta kapusta zasmażana, smaczny ten sos. Do tego mamy znowu dużo tekstury dzięki yy, chrupiącej cebulce sezamowi. Mamy też chipsy takie z boczku zrobione. Jest to moim zdaniem kompozycja na trzecie miejsce, ale nie w tej cenie. Wolałbym, żeby nie była złota i żeby była w karcie taka. Może jest w ogóle taka kompozycja w karcie, tylko jej nie wzięliśmy. Ale ogólnie no bardzo udany wypad i na tego samuraja na pewno wrócę, jak będę kolejnym razem w Sopocie.
Idziemy do ekipy, bo chcieli fotę.
Brat, można zrobić zdjęcie z nim?
No dawaj, pewnie.
O, ale zapierdol. Zarodowaj telefon, bo szybko jechałem. Pół minuty.
Trzymajcie się, zajebiście.
Smakowało? Dobra, cieszymy się.
Na razie.
Naprawdę nie spodziewałem się jako gość totalnie nie hot-dogowy, że będzie mi to tak smakowało. Ktoś, a w zasadzie nie ktoś, tylko Szymon, wie jak to robić. Naprawdę te kompozycje super, kiełbasa super, bułka, wszystko super. Problemem byłby dla mnie wybór faworyta po tych wszystkich hot dogach. No tego najdroższego to wiadomo, bym pominął, bym wywalił. Cena. Słuchajcie, no ja wiem, za te pieniądze można zjeść normalny, dobry obiad, którym się na pewno bardziej najemy, ale moim zdaniem warto spróbować, bo naprawdę smaczne. No do muala brakuje, żeby to było tak z dychę tańsze po prostu. No ale jesteśmy w Sopocie, gdzie zapiekanka kosztuje też trzy dychy, po prostu tu są takie ceny. W ogóle uważam, że Szymon to sobie nieźle wymyślił biznesowo, bo tu jest bardzo dużo zagranicznych turystów, a zagraniczniacy jak przyjeżdżają do Polski, to chcą zjeść słynna polska dobra kiełbasa i na pewno tym też są tutaj łapani. Fajnie, jak turysta zje taką kiełbę, to naprawdę pozna smak dobrej kiełbasy. Bardzo mi to smakowało. Pa.